Walcz ze mną!
Holokchin Aktulna! Oto Samurai!
Uwolnij mnie!
Nie ruszaj się.
Myślałem, że nikt nie przeżył bitwy w Komodzie. Dzięki ci, panie Sakai.
Idź. Dbaj o siebie.
Proszę, weź to.
Kolejny samuraj? Żywy? Więc pan Jinroku nie jest jedyny.
Nie znam go.
Jest w Kasine, panie. Na pewno chętnie się spotka.
Z chęcią go poznam.
Co ona powiedziała?
Już po tobie!
Mam znaleźć mnicha, który zarządza obozem. Może zdoła odczytać mapę, którą znalazłem przy bracie zdrajcy.
Biedna Hatsu niedługo zemrze z głodu.
O kim mówisz?
O wdowie, która mieszka na obrzeżach Tsutsu. Jest zupełnie sama i nie ma jak zdobyć dla siebie jedzenia.
Zajrzę do niej.
Mongołowie pokonali naszych samurajów tylko dlatego, że było ich więcej.
Mylisz się. Obserwowałem bitwę z klifu. Widziałem, co Han zrobił panu Adaciemu.
Ech, olej i pochodnia? Słyszałem o tym.
Panie Sakai, dobrze cię widzieć.
Junshin, mogłem się ciebie tutaj spodziewać.
Jak mogę służyć, panie?
Jak dobrze znasz tę ziemię?
To ja założyłem wszystkie obozy.
Ta mapa coś ci mówi?
Rozdajemy je woźnicom, którzy dostarczają jedzenie. Mają oznaczone obozy, więc nikogo nie pominą. Czy to krew?
Czy jest tu coś poza waszymi obozami?
Podobno nasi ludzie zabijają się nawzajem w Ariake.
Zdrajcy żerują na bezbronnych. Zamordowali kobiety i dzieci z klanu Adachi. Trzeba pomścić te zbrodnie.
Ta mapa pokazuje latarnię w Ariake. Nie mamy tam obozów, ale podobno teren przejęli niedawno bandyci.
Nie bandyci. Coś gorszego.
Przybyła pani Masako. Chyba wolałaby pomówić z tobą.
Na miejscu jego bratanka zostawiłabym go w tym zamku.
Meme, jak możesz?
Pomyśl tylko.
Jakieś wieści?
Przywódca wioski Kuta może być w latarni.
Klan Adacich zbudował ją dla Ariake. Ten zdrajca nie ma wstydu.
Sadao ma wielu strażników. Na pewno nas zauważy.
I dobrze. Chcę, żeby ten zdrajca zdążył poczuć strach przed tym, co go czeka.
Chodźmy. Czemu Sadao cię zdradził?
Oskarżyłam go o kradzież ryżu. Głodzenie ludu dla zysku.
Uważasz, że jego kradzież dotknęła Kutę?
Nie mogłam tego udowodnić. Ale to była katastrofa. Wiem, że coś ukrywał.
Źli ludzie dobrze skrywają strażnicy.
Tchórz się kryje na górze. Sadao! Przyszłam po twoją głowę!
Kto będzie walczył?
Pokaż, na co stać samuraja!
Padnij!
Na ziemię! Gdzie on jest? Nie zdoła nam uciec!
Łódź na ziemię! Nie odpuszczać!
Do ataku! Tak! Jesteś mój! Gin! Zejdź z widoku! Uwaga! Nie uciekniesz!
Zabiłaś mi Chinę i brata!
Zginęli przez ciebie!
Powinnaś była zginąć z rodziną!
Też żałuję! Niech cię!
Zabiłaś Sadao. Masako.
Pomógł w zamordowaniu moich bliskich. Dlaczego? By zaspokoić swój gniew?
Gdy Mongołowie pokonali samurajów, chciałem z nimi umrzeć. A rzuciłem się do walki, której nie mogłem wygrać. Tak. Było łatwiej.
Jak możesz żyć?
Pamiętam, kogo mam bronić i kogo pomścić.
Zdrajca nie żyje. Rozejdzie się wieść, że przetrwałam i poluję. Przestraszą się. Popełnią błąd.
Uważaj na siebie, Masako.
Ty też. Jesteśmy w tym razem.
Znajdziemy innych zdrajców z tej listy, ale najpierw uratujmy mego wuja.
Będę na farmie Kaneda, gdybyś mnie potrzebował.